Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w drugim odcinku tegorocznego sezonu podcastu. Zaczytana w Gdańsku, bo sięgam po kolejne książki ze swojej półki, ale już na tym etapie wiem, że wyjdę trochę szerzej, o czym przekonacie się w kolejnym odcinku. Tymczasem dzisiaj Gdańsk według Lecha Wałęsy. I jest to, jak się okazuje, czwarta publikacja z cyklu, co właśnie sprowokowało mnie do odnalezienia pozostałych, bo ja wiedziałam o trzech i już mi się ta <laughs> kalkulacja nie zgadzała, więc stwierdziłam, że należy się zabrać za poszukiwania, więc będzie na pewno cały cykl. Dzisiaj druga postać z tej serii, ponieważ stwierdziłam, że spróbuję opracować te książki według chronologii narodzin tych postaci. No i właśnie Lech Wałęsa jest tą drugą postacią i to, co mnie uderzyło w pierwszym momencie, kiedy sięgnęłam po tę książkę, to to, że określił siebie gdańszczaninem z wyboru. I to jest bardzo ciekawe, bo z tym określeniem spotkałam się po raz pierwszy przy postaci pana Janusza Tisa i troszeczkę, jakkolwiek absolutnie nie ustawiam siebie w szeregu z nimi, to ja troszeczkę siebie tak postrzegam i myślę, że nie jeden z nas może siebie tak postrzegać, jeżeli Gdańsk stał się tym miejscem życia absolutnie z wyboru, a nie tylko z urodzenia albo aż z urodzenia, tylko że to była taka świadoma decyzja, więc w pewnym sensie ja też czuję się gdańszczanką z wyboru i to mnie chyba uderzyło w pierwszej chwili, kiedy sięgnęłam po tę książkę. Natomiast był tam taki cytat, że historia Wałęsy to także nasza historia, historia Polski ostatnich dekad. Jest to żywa gdańska lekcja. No i trudno się z tym nie zgodzić, kiedy pomyśli się na przykład o grudniu 1970 roku albo o sierpniu 1980. Ale żeby było tak bardziej po kolei, no to zacznijmy od tego, że sam Wałęsa urodził się w 1943 roku, 29 września, ale nie w Gdańsku, tylko w Popowie. No i właśnie książka jest o tyle, jakby może cały układ tych cykli książek jest o tyle charakterystyczny, że poruszane są tylko te gdańskie wątki, więc Gdańsk pojawia się tak naprawdę po raz pierwszy w kontekście wycieczki klasowej do Gdańska, która odbyła się 2 czerwca 1958 roku. No i tutaj w kontekście tego, dlaczego ta ścieżka życiowa powiodła Wałęsę do Gdańska, to tutaj chciałabym przywołać cytat. I teraz, dlaczego na wybrzeże? Wtedy wydawało mi się, że jadę tam, bo przypasował mi pociąg. Najbliższy był do Gdyni przez Gdańsk. Ale nie tak się dzieje w sprawach wyborów, teraz rozumiem to jaśniej. Tam było morze, wspomnienie ze szkolnej wycieczki czegoś rozległego, przestronnego, swobody. I wielkie miasto, port, przygoda. Wybór był podświadomy, wiedziony instynktem. Tak jak węgorz dążyłem, czułem, że tam, w tym wielkim skupisku ludzi, jest źródło mojej siły, że tam się odnajdę albo rozpłynę.
No właśnie, i trafił rzeczywiście do Gdańska, do miasta, które, jak wspomina autor książki, miało dość spore tradycje stoczniowe, żeby przywołać chociażby już od średniowiecza budowane tutaj statki, ślady, które pozostały choćby w nazwach ulic, takich jak Lastadia. No ale właśnie miejscem pracy Wałęsy od 1967 roku stała się Stocznia Gdańska. Otrzymał swój numer stoczniowy 61 878 i zatrudniano tam 16 tysięcy ludzi w tamtym momencie, jak domniemuję. I miał wówczas 24 lata. I wcześniej można powiedzieć, że się wyróżniał jako taka złota rączka, a tu nagle w tym tłumie tysięcy można powiedzieć, że ginął trochę w tym tłumie. I początkowo pracował dla Wydziału Wyposażeniowego W4 i wspomniane są też wątki mieszkań robotniczych. Najpierw był to hotel robotniczy przy Klonowicza, później przy ulicy Tuwima, później przy ulicy Kartuskiej. I wspomniano w książce, że z każdym kolejnym lokum był tam jakby wyższy poziom tego życia w tych mieszkaniach, samych też mieszkańców. Później kolejny wątek, który mnie bardzo zaciekawił, a w pewnym sensie zaintrygował, to był wątek żony Wałęsy. To, co mnie zaskoczyło, to, że jeżeli dobrze <laughs> zrozumiałam z tej książki, to jej pierwszym imieniem wcale nie było Danuta, tylko Mirka. I to było bardzo ciekawe, że poznał ją, gdy pracowała w kiosku z kwiatami. No i tam któregoś razu właśnie ją zagadał, po czym wpadli w taki rytm, że on chodził na 6 do pracy, po pracy ją na chwilę odwiedzał, odsypiał, a kiedy ona kończyła pracę, to zabierał ją na spacer. I poznali się w 1968 roku, rok później wzięli ślub. No i najpierw zamieszkali na Malczewskiego, później na Beethovena, a później wrócili do tego hotelu robotniczego na Klonowicza. I tak naprawdę chyba trudno jest mi się rozeznać, dlaczego akurat tam wrócili, bo gdzieś było wspomniane, że to nie były do końca takie warunki prorodzinne. No ale to był jakiś etap ich drogi, który został w tej książce wspomniany. Dalej, idąc chronologicznie, książka wspomina już o grudniu 1970 roku, czyli wchodzimy troszeczkę mniej w prywatę, a bardziej w rzeczy, które kształtowały historię szerzej. Jest to okres, kiedy były podwyżki cen, kiedy zatrzymywano grupy robotników i między innymi Wałęsa poszedł do dyrekcji, ale jakby nie przyniosło to skutku i strajk wyszedł poza stocznię.
I to też jest ciekawe, gdzie jakby z jednej strony my słyszymy o tych wydarzeniach, jak one przebiegały, a mnie zupełnie inne rzeczy uderzały w tej książce. To znaczy, może to jest ta moja taka ciekawość samego miasta, może to, że ja już o pewnych wątkach słyszałam i jakkolwiek PRL nie jest najbliższym mi okresem i mam poczucie, że uczyłam się go dopiero jako osoba dorosła i wielu rzeczy jeszcze nie wiem, być może pewnych rzeczy nigdy nie zrozumiem, bo nie uczestniczyłam w tych wydarzeniach. O tyle pewne rzeczy mnie uderzają pod kątem takim gdańskim, takiego samego poznawania miasta. I to, co mnie zaciekawiło, to na przykład to, że ten strajk przeniósł się między innymi pod komendę Milicji Obywatelskiej przy obecnych Nowych Ogrodach, ale dawniej była to ulica Świerczewskiego. I zaciekawiło mnie, kim w ogóle był ten Świerczewski, skoro zmieniono tę nazwę. I intuicyjnie czułam, że no, to musiał być jakiś działacz komunistyczny albo coś takiego, skoro faktycznie zmieniono nazwę w czasach późniejszych. No i okazało się, że był komunistycznym generałem, ale również wiceministrem obrony narodowej od 1946 roku. Więc tutaj też właśnie taki wątek tych zmian patronów mnie osobiście zainteresował. Natomiast jeżeli chodzi o sam strajk, no to było tam w tej książce opisane, że jakby przyszli pod tę komendę Milicji Obywatelskiej, żeby tych, którzy zostali zatrzymani, jakby stamtąd odebrać. I próbowano pokojowo, ale potem mimo tego, że niby oni już się tam dogadali, to i tak jakieś nieporozumienie tam zaszło i doszło do starcia. I też sama stocznia była otoczona przez czołgi i nie wierzono, że w ogóle władza się ośmieli strzelać do robotników. Więc te wydarzenia, które zaszły w 1970 roku, można powiedzieć, że otworzyły taką dekadę przemian. Nawet tego chyba dokładnie zwrotu użyto w książce. I znowu mamy wstawki. Wstawki, które są zupełnie innego pokroju, bo nagle mamy wstawkę o bursztynie, czym w ogóle jest bursztyn. Mamy wstawkę o tym, że Wałęsowie przenieśli się w 1972 roku na Stogi, które wtedy były dzielnicą robotniczą. Mieszkali przy ulicy Wrzosy i rodzina się rozrastała. Więc tego typu wątki się nagle pojawiają. Ale jeżeli chodzi o te wątki prywatne, no to też tutaj mieszają się one z wątkami zawodowymi Wałęsy, który został ze stoczni zwolniony, po czym pracował dla Gdańskiej Fabryki Maszyn Budowlanych Zręb.
No i to jest taki okres, kiedy tworzą się różne struktury, o których my potem się uczymy na lekcjach historii, typu Komitet Obrony Robotników, Wolne Związki Zawodowe, Ruch Młodej Polski, czy Ruch Obrony Praw Człowieka i Obywatela. No i tutaj można powiedzieć, że on jako robotnik wyróżniał się na tle inteligencji, która tworzyła te struktury. I książka jest przebogata w cytaty właśnie przedstawicieli tych wszystkich struktur, którzy mówią jakby jak postrzegali wówczas Wałęsę. I bardzo ciekawy był cytat chyba Borusewicza, gdzie jako że mieszkanie na Stogach było bardzo nieduże, to dzieci na czas tych spotkań okołopolitycznych były zamykane w łazience, a wówczas tych dzieci było 5. I tak samo tutaj żona wspomniała, że ona bardzo długo nie była w ogóle wprowadzona w to wszystko, co się dzieje, ale nawet to, co wiedziała, to starała się jednak dzieci chronić, żeby one z kolei nie były w to wszystko zamieszane. Ale tak czy inaczej, ta aktywność Wałęsy, między innymi kolportaż ulotek, te wszystkie jego działania doprowadziły do jego aresztowania i któregoś razu został aresztowany razem z małą córeczką w wózku, więc tak czy inaczej miało to wpływ na dzieci. I tutaj znowu mamy taki przeskok, bo skaczemy zarówno w czasie, jak i można powiedzieć po mapie miasta, bo nagle znajdujemy się przy ulicy Sienkiewicza, gdzie zapadła decyzja o strajku sierpniowym w mieszkaniu Piotra Dyka i że impulsem było zwolnienie z pracy Anny Walentynowicz krótko przed emeryturą. Dyrektor stoczni namawiał ich do powrotu do pracy, ale nagle za niego wystąpił Wałęsa i rozpoczęto strajk. Tak mniej więcej to było w książce przedstawione. I strajk zrodził Solidarność, której pierwsza siedziba znajdowała się przy ulicy Dmowskiego, następnie był to hotel morski przy Grunwaldzkiej. Ale znowu, nie to mnie tak naprawdę najbardziej zainteresowało, jakkolwiek ta chronologia i te fakty są istotne, to mnie na przykład zaciekawił taki obraz, jak świat postrzegał Solidarność. I tutaj znowu cytat. Żaden inny ruch na świecie nie był popierany jednocześnie przez prezydenta Reagana, eurokomunistów Carillo i Berlinguera oraz papieża, Margaret Thatcher, działaczy pokojowych i rzeczników NATO, chrześcijan i komunistów, konserwatystów, liberałów i socjalistów. To jest akurat bardzo ciekawe, że jakby mamy osoby z różnych <laughs> stron barykady i tak wielu ludzi Solidarność poparło.
No i mamy tu informację dalej, że Solidarność się rozrosła na cały kraj. Tu się zastanawiano, czy wybrzeże, które jakby było jej kolebką, powinno się trzymać jako osobny rejon, czy właśnie lepiej jak się połączą siły z Polską, czy to będzie rozproszenie, czy nie będzie rozproszenie. No ale jednak stwierdzono, że nie warto odrywać wybrzeża od Polski, no i Solidarność się na ten cały kraj rozrosła. Też mamy informację z jednej strony trochę od czapy, ale z drugiej strony dla mnie też intrygujące, jako że przez wiele lat mieszkałam i mieszkam na Przymorzu, to pojawia się motyw tak zwanego Okrąglaka, czyli kościoła Najświętszej Maryi Panny Królowej Różańca Świętego. I mimo tego, że socjalistyczne plany takie mieszkaniowe nie zakładały, że kościoły są potrzebne i jakby nie przewidywano kościołów na tych nowych osiedlach, to on został wybudowany i jest to wspomniane w kontekście tego, że Wałęsa miał właśnie swojego spowiednika w Okrąglaku. Więc to jest też taki ciekawy motyw, trochę wtrącenie, trochę przeskok też przestrzenny, ale jednak ciekawostka. Wracając jednak do takiej bardziej stoczniowej historii, to książka nas przenosi pod Plac Solidarności, właściwie na Plac Solidarności pod pomnik poległych stoczniowców. I tutaj są wspomniane cytaty, które pojawiają się przy samym pomniku w jego najbliższej, można powiedzieć, okolicy. I to też jest ciekawe, że z jednej strony poproszono Miłosza, jako że był laureatem literackiego Nobla, poproszono go o to, żeby jakieś motto wymyślił, które się na pomniku znajdzie. No i on przysłał fragment psalmu, który sam przetłumaczył: Pan da siłę swojemu ludowi, Pan da swojemu ludowi błogosławieństwo pokoju. Ale oprócz tego tutaj stoczniowcy i jakby autor pomnika razem uznali, że też sam wiersz Miłosza powinien się tam znaleźć. I tu fragment, który pewnie, jeżeli znacie historię Gdańska i byliście w tym miejscu, jest Wam znany. Który skrzywdziłeś człowieka prostego, śmiechem nad jego krzywdą wybuchając. Nie bądź bezpieczny, poeta pamięta, spisane będą czyny i rozmowy. Te cytaty rzeczywiście znalazły się w tej gdańskiej przestrzeni. Trudno, żeby książka poruszająca historię Wałęsy, historię Solidarności nie zacytowała tego, jak ten pomnik powstawał i co się w tej przestrzeni znalazło. I ten pomnik jakkolwiek upamiętnia grudzień 1970 roku, to był postulatem strajkujących dekadę później w 1980.
Więc to jest na pewno taki istotny punkt na mapie miasta, ale jakkolwiek mniej oczywisty, to również istotnym punktem jest Hala Oliwia przy obecnie SKM Przymorze, w tamtej okolicy. I to jest miejsce pierwszego zjazdu delegatów Solidarności, gdzie Wałęsę wybrano na przewodniczącego. Nieco dalej, można powiedzieć, trzeba się przesunąć na Zaspę, bo tutaj jest kolejne mieszkanie Wałęsów. I to jest coś, o czym ja pierwszy raz usłyszałam w zeszłym roku na spacerze w ramach Open House. Podlinkuję Wam, myślę, w opisie link do tego wpisu właśnie, gdzie dowiedziałam się wówczas już, więc teraz mnie to tak nie zaskoczyło, ale że właśnie przeniesiono Wałęsów na Pilotów 17D i nawet na tym bloku teraz jest mural z Wałęsą, takie a la piksele. Też ciekawy, że tak naprawdę trzeba spojrzeć na niego z pewnej odległości, żeby się dopatrzeć. Później chronologicznie dzieje się może trochę mniej, w mniejszym zagęszczeniu wydarzeń, ale też są wspomniane takie chyba już bardziej kluczowe daty, bo mamy tutaj na przykład internowanie Wałęsy 13 grudnia 1981 roku i hasło, które wówczas padało: uwolnić Lecha, zamknąć Wojciecha. Więc tutaj mamy stan wojenny i oczywiste dosyć nawiązania. Później Wałęsę wypuszczono w 1982 roku, po niemal roku, bo w listopadzie. I jako że prowadził biuro w mieszkaniu, no to tam były podsłuchy, był obserwowany przez tajniaków i tak dalej. Kolejnym punktem, który myślę zasługuje na wyróżnienie, jest to, że Wałęsa otrzymał pokojową Nagrodę Nobla. I tutaj też było troszkę zamieszanie, co właściwie z tym zrobić, bo jest to zarówno medal, jak i nagroda. No i tutaj ta nagroda pieniężna, tam były jakieś właśnie takie, można powiedzieć, jakieś pierwotne założenia, na co chciałby ją przeznaczyć, to nie mogły dojść do skutku, więc ostatecznie trafiły na, jakby zostały przeznaczone na zakup wyposażenia szpitala przystoczniowego. Natomiast medal trafił na Jasną Górę. Ale to, co zwróciło moją uwagę, to sam cytat z Wałęsy, jak on przyjął to, że dostał takiego Nobla. Przyznanie Nagrody Nobla ustawiło mnie w galerii postaci, które miały pomniki. Lecz ja nie chciałem być bohaterem. Nie chciałem być ani pomnikiem, ani świętym.
Więc to też jest bardzo ciekawe, jak ludzie przyjmują takie wyróżnienia. Więc to mnie akurat jakoś chyba tak najbardziej zaciekawiło. Też ważną postacią dla takiego kształtowania polskości w tamtym okresie jest na pewno papież i oni obydwaj są upamiętnieni muralem przy ulicy Dywizjonu 303. I też w książce opisano to, że jakby zadbano o to, były takie szczególne starania o to, że jak Jan Paweł II podczas pielgrzymki w 1987 roku będzie odwiedzał Polskę, to żeby odwiedził Gdańsk. No i tutaj też można powiedzieć, służby jakby nie chciały, żeby to było takie uświetnione wydarzenie, ale po więcej szczegółów odsyłam Was właśnie do książki. Nie chciałabym też jej całej Wam <laughs> zupełnie opowiedzieć, żeby jednak skłonić i Was, żeby tę książkę przeczytać, bo ja poruszam główne wątki, poruszam te wątki, które mnie najbardziej ruszyły, więc chyba to. Później pojawia się jeszcze parę miejsc, typu na przykład Kościół Świętej Brygidy, który był nazwany taką nieformalną ambasadą Solidarności. To, że ostatnią siedzibą Solidarności są Wały Piastowskie. Jest podany aktualny adres Wałęsy, czyli Polanki, gdzie gościli na przykład Buszów. No i właśnie to, że sam Lech Wałęsa został prezydentem i że otrzymał honorowe obywatelstwo miasta i to w niebagatelną <laughs> datę, że tak powiem, bo z okazji Milenium Gdańska w 1997 roku, a obecnie patronuje również naszemu gdańskiemu lotnisku i w logo znalazł się podpis byłego prezydenta. I na koniec chciałabym pożegnać się z Wami jeszcze jednym cytatem, który jest całkiem ciekawym podsumowaniem tego, jak Wałęsa i jakby ta relacja między nim a miastem, nim a historią Polski jest przedstawiona właśnie w całej książce. Gdańsk zapewnił mu karierę, jak w amerykańskim filmie. On Gdańskowi niezapomniane wspomnienie uczestniczenia w powstawaniu historii kraju, Europy i świata na żywo. Z tą myślą Was zostawiam. Bardzo serdecznie dziękuję, że byliście na tyle cierpliwi, żeby wytrzymać te 20 minut. Zastanawiałam się, czy nie wyjdę, że tak powiem, jeszcze ponad swoje poprzednie rekordy, bo miałam dużo więcej notatek z tej książki niż z poprzedniej, ale wyszło podobnie. Myślę, że to jednak jest taki temat, że nie jest trudno się rozgadywać. Zobaczymy, jak będzie z kolejnymi postaciami. Zapraszam Was już za 2 tygodnie i oczywiście polecam podlinkowany wpis. Bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia.